Witajcie! W Akademii Świadomego Człowieka jest Włodzimierz Kaczmarski, specjalista w dziedzinie terapii dźwiękiem. Włodku, opowiedz nam, czym jest terapia dźwiękiem, jakie korzyści może nam przynieść?
Terapia dźwiękiem, o której mówimy, tak naprawdę wywodzi się z Tybetu do potrzeb europejskich. Zaadaptował ją Peter Hess, jest to Niemiec, który był na badaniach w Tybecie, Nepalu i robił tam jakby klasyfikację instrumentów etnicznych i między innymi wpadł właśnie na misy dźwiękowe, zachwycił się ich dźwiękiem i tym, co przekonał się, że potrafią zrobić, i wypracował jakby system takiego masażu misami, które w tej chwili są certyfikowane, przebadane, czyli wywodzi się z tradycji Wschodu, ale zostało zaadoptowane do potrzeb europejskich i jest zgodne z wieloma wytycznymi co do tego, jakie zakresy dźwięków wpływają na jakie organy czy też systemy. I to jest jakby baza wyjściowa dla tej terapii.
To znaczy, że każda misa, tak, emituje inny rodzaj dźwięku i on pewien zakres.
Pewien zakres. Tak naprawdę każda misa właściwie ma tak zwane pełne spektrum.
Mhm.
Nazywa się to rodzaj dudnienia, którego obwiednia dźwięku praktycznie spełnia całe spektrum, ale jest pewien zakres, w którym jest dużo silniejsza i w ten sposób się określa jakby, że mamy misę uniwersalną, stawową, sercową i taką, która jest typowo na zatoki. Chodzi o to, że te misy mają taką wibrację, które w określonym środowisku są dużo skuteczniejsze, bo uniwersalną misą teoretycznie można zrobić wszystko, ale nie tak szybko. To też jest wszystko jakby tak dopracowane. I są jeszcze misy takie, które są po prostu z prastarej tradycji i mają troszeczkę inny dźwięk. Misy generują różne dźwięki przez sposób wykonania, ale przez to też, ile jest i jakich metali, w jakiej proporcji użytych do wyprodukowania tych mis. Tak? Te są robione zupełnie ręcznie, te są w 90% wykonywane ręcznie i później dopiero kontrolowane.
Jest tu tak, że dźwięk misy działa na trzech poziomach takich, gdzie mamy fizyczny bezpośrednio i falę akustyczną, ale i wibrację, przez to, że stawiamy na różnych częściach ciała taką misę. I ona poprzez swoje łagodne fale porządkuje nasz system i właśnie całość naszą energoinformacyjną, czyli to, co jest nadbudową nad ciałem i samo ciało, tak? Czyli mamy bezpośrednie takie fizyczne oddziaływanie, ale też i na głębszych poziomach. Dlatego, że każda choroba tak naprawdę pierw w 90% to, co człowieka spotyka, pierw się koduje gdzieś w polu informacyjnym i dopiero się objawia na poziomie fizycznym.
To znaczy, że misy mają zdolność do czyszczenia właśnie tego pola informacyjnego, tak? Jak i różnych blokad w ciele.
Tak, no tutaj możemy działać jakby na zdrowie, tak jak to schodzi z, powiedzmy, z pola informacyjnego. Pierw są emocje, uczucia, niewypowiedziane rzeczy, które gdzieś tam się w nas kumulują. I to powoduje, że stwarza się blokada energetyczna. Jak stwarzamy tą blokadę energetyczną, zaczyna się nie taki przepływ energii w człowieku. I to po pewnym czasie wywołuje pierw bardzo delikatne zmiany, których nawet nie zauważamy. Później to się rozbudowuje, aż dochodzimy do stanów dyskomfortu, a później już choroby, tak? I misa robi właśnie to, że nie tylko jakby łagodzi skutki, czy cofa zmian fizycznych, ale też i jakby i tło, to co warunkuje w bardzo dużej części. Tak?
Włodku, wiem, że na swoich koncertach używasz także gongów. Jak działa gong? Czy podobnie tak jak misy?
Podobnie nieco silniej, dlatego że tam mamy z bardzo dużo większą siłą to oddziałuje. Fala jest zdecydowanie silniejsza. No, gongami kiedyś w Chinach zabijano. Nie przecinałem człowieka gongiem, tylko stawiano człowieka między dwa gongi i dwóch ludzi uderzało. Najdłużej człowiek wytrzymał 3 doby. Sama ta fala potrafi po prostu rozbić komórki w nadmiarze, tak?
Dlatego
Na szczęście Ty wiesz, jak wykorzystać gongi w pozytywny sposób.
wyłącznie.
<laughs> Świetnie.
Jedyne, co można zrobić źle, to to, że ktoś po masażu szybko wsiądzie do samochodu, bo to jest taki próg bezpieczeństwa. 15 minut nie siadać za kierownicę, dlatego że mamy bardzo spowolniony refleks. Bo jesteśmy rozluźnieni, dlatego że pierwsze takie bardzo łatwo odczuwalne rzeczy to jest to, że rozluźniamy się w ogóle, tak? I na poziomie psychicznym, ale też rozluźnia się nasz aparat mięśniowy i powięziowy, tak? Czyli to, co nas trzyma w szkielecie, cały ten system ulega rozluźnieniu, tak? Wszystkie przyczepy, powłoki mięśni, same mięśnie, to wszystko się relaksuje, rozciąga. I zanim się zmotywujemy, zanim zacznie adrenalina działać i takie rzeczy, to niestety jakiś czas musi upłynąć, zanim się zmobilizujemy z powrotem, tak? Do jakby normalnej takiej sprężystości aktywności.
Dobrze, dziękujemy Ci za objaśnienie nam, w jaki sposób działają misy i gongi. I zapraszamy do Akademii Świadomego Człowieka na uzdrawiającą medytację. Dziękujemy.
Zapraszam.